Witam Państwa po raz kolejny. Izabela Litwin. Dzisiejszy odcinek poświęcę w dalszym ciągu kredytom frankowym, ponieważ jest to w tej chwili temat gorący z jednej strony, a z drugiej strony bardzo mi zależy na tym, żeby on był całkowicie i dokładnie zrozumiany przez każdego, który mnie słucha. Proszę Państwa, posłużę się przykładem najpierw. Chodzi o taką sytuację. Nasza ciocia ma pieniądze i my możemy od niej pożyczyć 100 tysięcy złotych. I do tej cioci się udajemy, mówimy: ciociu, no to pożycz mi te 100 tysięcy, ja ci to oddam, może w przyszłym roku cała kwota i tak dalej. Albo będę ci to oddawać na raty. A nasza ciocia mówi tak: słuchaj, drogi siostrzeńcze, ja ci pożyczę te 100 tysięcy, ale ja, gdybym w tej chwili zamieniła te pieniądze na franki, to miałabym tyle i tyle franków. Więc ja bym chciała, że jak ty będziesz mi oddawał te pieniądze, to żebym ja za te pieniądze mogła kupić tę samą ilość franków. Aha, myślimy sobie, no dobrze, a może jakoś inaczej, ciociu? No inaczej też mogę się z tobą umówić. Mogę się umówić tak, że ja ci teraz pożyczę te 100 tysięcy, ale pamiętaj, że ja za te 100 tysięcy w tej chwili mogłabym kupić 500 gramów złota, prawda? Więc jak ty mi to będziesz oddawał, to ja chcę mieć też tyle pieniędzy, nie 100 tysięcy, tylko tyle pieniędzy, żebym też mogła nabyć tę samą ilość złota, którą bym mogła kupić teraz. Aha. I teraz co się okazuje? Otóż ja pożyczam od cioci 100 tysięcy, za rok oddaję jej kwotę, ale tę kwotę muszę przeliczyć w taki sposób, żeby ciocia nie straciła. Wyobraźmy sobie, że wartość franka spadła i ciocia może teraz, ja oddaję 80 tysięcy i ciocia kupuje tę ilość franków, którą zamierzała kupić rok temu. Prawda? To jest zrozumiałe. To samo dotyczy złota. Sytuacja może być taka, że rośnie ten frank czy złoto, albo spada ten frank czy złoto. I w związku z tym to moje zadłużenie w złotówkach, ono się w czasie zmienia. Jaka jest różnica pomiędzy tą moją transakcją z ciocią, a tą transakcją, którą zawieramy z bankiem, biorąc ten tak zwany kredyt frankowy, który oczywiście frankowy nie jest, bo dostajemy złotówki, czyli deweloper dostaje złotówki, więc on w ogóle nie jest frankowy. Otóż różnica polega na tym, że ciocia pieniądze mi pożycza, bo ona je posiada. Natomiast bank udziela mi kredytu, czyli daje mi coś, czego nie ma, prawda? Bo Państwo już dobrze wiecie z poprzednich naszych spotkań, że bank kreuje te pieniądze z powietrza. Więc on pomimo, że kreuje z powietrza, to na dodatek chce stosować taki przelicznik jak moja ciocia.
Co to oznacza? Po prostu oznacza, że mój dług w stosunku do banku w tej sytuacji, która teraz jest, kiedy frank idzie w górę, jak szkoda mówić, prawda? Czyli mój dług w stosunku do banku rośnie, wartość kredytu rośnie, zatem co jest zyskiem tego banku? Bank zyskuje poprzez spekulację. I tu musimy sobie jasno powiedzieć, że to jest tylko czysta spekulacja. A czym jest spekulant? Dawniej się mówiło, że spekulant, to w ogóle spekulacja to było słowo pejoratywne. Spekulant to był po prostu ktoś okropny i pamiętacie Państwo, może taki proces był, że za spekulację szło się do więzienia i tak dalej, za socjalizmu. Bo po prostu spekulant to nie jest nic dobrego, to jest po prostu człowiek, który jest nieuczciwy. I tenżeż bank w taki właśnie sposób nieuczciwy, czyli w sposób spekulacyjny, zarabia te franki. Proszę sobie wyobrazić, że jeżeli ja wzięłam kredyt nominowany, denominowany we frankach, prawda, wartości 100 tysięcy i teraz nagle za rok ja mam oddać dwukrotnie więcej, bo tak to w tej chwili jest. Przecież wczoraj w telewizji pokazywali, rata, która wynosiła 1400 zł, teraz wynosi 2400 zł. Od tego samego kredytu w wysokości 300 tysięcy złotych, to było jasno pokazane. Więc po prostu nagle bank zamiast 1400 zł dostaje o 1000 zł więcej. I skąd się bierze te 1000 zł? To jest czysta spekulacja. To jest spekulacja polegająca tylko na tym, że nie dość, że tworzy ten pieniądz z powietrza, to jeszcze zarabia na nim dwukrotnie. Więc proszę Państwa, to jest po prostu jeden wielki skandal. Druga rzecz, która mnie uderzyła we wczorajszych wypowiedziach naszych prominentów finansowych, prawda, bo to trzeba powiedzieć, że oni zabierają głos, minister i tak dalej, i inni przedstawiciele banków, oni nagle mówią, że oni uwzględnią libor. No nie mówiąc już o tym, że liboru tam w Szwajcarii nie ma, ale powiedzmy, że uwzględnią libor. Państwo wiecie, co to jest. Ja mówiłam o wiborze. Ten libor to dotyczy euro i on oczywiście działa. Czyli chodzi o to, że tam jest zawsze odsetki składają się jak gdyby z dwóch części. Z tej części właśnie, która w Polsce dotyczy wiboru, w Europie dotyczy liboru i z tej części, która nazywa się marżą banku. I Państwo dobrze wiecie już w tej chwili, że zarówno ta część dotycząca wiboru, jak i ta część, która stanowi marżę banku, wszystko jest przychodem banku, prawda? I teraz nagle powiedzieli, że uwzględnią ten libor, no błędnie nazwany liborem, ale że uwzględnią ten libor w wysokości odsetek od tego kredytu frankowego.
To nie jest żadna łaska, to jest po prostu obowiązek, prawda? Więc jeżeli akurat tak się zdarzyło, że ten libor ma wartość ujemną, czyli w tym wypadku frankowcy na tym zyskają. Ale jest jeszcze drugi aspekt kredytów frankowych, o który chciałam powiedzieć, bo jeśli w tej chwili bank zamiast wziąć ode mnie ratę, nie ratę, tylko spłatę w wysokości 1400 zł, bierze ode mnie 2400, to gdzie idzie te 1000 zł? Gdybym ja płaciła dalej 1400 zł, to ten 1000 zł wydawałabym na zakupy bieżące, a więc nakręcałabym koniunkturę, prawda? Jeśli ja jednak teraz spłacam znacznie więcej, bo o 1000 zł więcej, gdzie podziewają się te pieniądze? Proszę, to jest moje pytanie na koniec tego spotkania. Gdzie podziewa się ten 1000 zł, który dodatkowo wpłacam bankom z tytułu ich manipulacji, ich oszustw związanych z wprowadzaniem takiego produktu jak kredyt rzekomo frankowy? Dziękuję bardzo.